Yo, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Dzingis i zapraszam, zapraszam was dzisiaj na Vampires, a są ze mną.
Halo, dzień dobry.
Szymon.
Lighter! Teraz dalej.
No, no kto jest jeszcze? Szybko.
Szymon.
No tutaj Vertitum.
No i Szymon. Dobra, ja jestem człowiekiem. Dobra, gdzie tu uciekać?
Jestem
Ej, chodźcie,
Szybko.
człowiekiem właśnie, nie wiem gdzie jestem.
mówię, odnajdźmy się.
Nieważne, ja to biegnę byle gdzie.
Jakiś dom trzeba znaleźć, jakieś pomieszczenie, coś takiego.
<laughs> Muszę schować się. Kurde. Mam dom, mam, mam dom.
Ja mam dom, ale nie mogę drzwi znaleźć.
Mam dom, zaraz znajdę drzwi. Ktoś tu drzwi... O, gdzie są drzwi?
Oho, oho, fajnie. Przebiegłem obok
Dobra.
Jestem w jakimś budynku, kurde.
wampira.
Dobra, dobra. <gasps> Na shifcie, pamiętajcie, na shifcie. To wtedy ników nie widać.
Mhm.
Uhu. Ja nie chcę być sam, bo samemu to jest najgorzej.
Gdzieś jestem. Kurde, ile tu ludzi przylazło do tej chałupy, no. Ale dużo nas.
Dobrze właśnie.
To dobrze, dobrze.
Są takie budowle, gdzie po prostu wszyscy się chowają, co nie? I po prostu ciężko, żeby ktokolwiek tam wbił i zabił.
Ale najlepiej jest właśnie tu, żeby...
Dobra, ja już nie widzę dla siebie szansy, ja się...
O, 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 o. Ciii. Ale się gdzieś tłukło obok. Kurde, jaki gostek czarny, czarny ten, dark, dark class jakiś biega, myślałem, że to wampir. <laughs> Ma skina takiego, co...
O, cześć! Dzięki!
Cześć, cicho, kucaj, na shifcie, chodź tu, obok. Cofaj się jak najdalej za nich. Ich pierwszych będą bić, a my zdążymy uciec.
Kogoś zabijają.
Golda mamy. Yy, czekaj, sklep jest pod czym?
trzydzieści pięć dopiero.
Aha, czekaj, tutaj jest sklep.
Ten y, złoty chyba, a nie. Czekaj. Tak, ten złoty.
Kupiłem sobie Iron Mo Ironowy miecz.
Jak sprzedać?
Ja poczekam jeszcze na jakiś coś lepszego.
No co jest? Mam Irona miecz. Dobra. Cicho, cicho, cicho. Jeszcze jest siedemnastu ludzi i siedmiu wampirów.
Da się?
Na shifcie, pamiętaj, na shifcie.
Bo to mam zwykły ironowy. Nie da się na szybcie, chcę coś kupić.
No dobra, no ale jak kupisz to na shifcie, no! Może to... What the f...
O!
O co chodzi?
Wiesz co, wiesz co, Kasper, ja to powinienem powiedzieć tak w tej chwili. Lighter, I'm your father.
Ja mam najlepszy spot ever, zobacz,
Co jest prawdą?
Zdjęłeś?
zobacz.
Kto zdjął?
No przy oknie, wiesz o tym, że przy oknie cię widać?
czterdzieści pięć golda.
O, tu jest okno, zobacz, ej.
Nie, tu nie ma okna, ale tam gostek...
No właśnie, jeszcze tu jest czerwony jakiś typo.
Cicho, idę do ciebie.
No nie, bo będziemy się bili sami. Idź sobie, idź sobie, idź sobie.
Cicho. Nie pójdę.
No nie no, pięć golda mi brakuje do miecza.
Nikt mnie, nikt mnie stąd nie wygoni. Jakiego miecza?
Wiesz co, kamienny z zaklętym ogniem.
Idź
Jedynką.
Już po...
sobie, ktoś tu idzie.
Nie, nie, nie. Ktoś rzucił jakąś flaszkę.
Obok nas jest wampir, zabić go, zabić go, zabić go. Uff, dobra. <laughs> Zabiliśmy wam. Ile tutaj ich jest? Walczmy, walczmy o życie.
No coś, ja na razie bezpieczny jestem.
Ile ich tu jest?
Jest, jest!
Przeżyli? Nie przeżyliśmy. Idą znowu.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden, jeszcze jeden. Okej, dobra.
Lighter, uciekamy stąd.
Się zombiakiem. Musimy...
I ile taka runda trwa?
Nie, nie możemy ich zabić.
Trzy minuty chyba jest.
Wow, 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 co to się dzieje? Co tu się dzieje? Jedno serce nie żyje już.
Jest trzecia runda.
Jestem ciekaw, czy można przeżyć.
O nie, o nie, o nie, o nie.
Odrodzy. Dobra, jestem wampirem teraz.
Czwarta runda.
Szukamy ich, szukamy ich. Lighter, przeżyłeś?
On tak, uciekam.
To idę cię zjeść.
Nie.
Idę cię zjeść. Gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest, gdzie on jest?
Nie, zabiją mnie.
Widzę, tam są, są, goń. Ile ja mam krwi?
Nie zabił mnie zombiak.
Ojej.
Gdzie on jest? Ale tych, ale już tych jest tutaj tych.
Dobra, ale kto jeszcze żyje? Szymon żyje i
O, patrz, tu coś było, coś, coś.
Gdzie?
Vertino żyje. Trzeba ich znaleźć.
Myśmy tu byli.
Bo
Mnie nie
Tu żeśmy
oni mówili...
znajdziecie.
byli.
Ja się pięknie schowałem.
Nie mów...
Verti, wyłaź.
Nie.
Daj się wyssać.
Nie, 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 nie tym razem.
O Boże, ja nie, ja nie będę ssał. Ty będziesz mógł ssać.
Krew.
Eee.
Kurde, ludzie się tu kręcą.
Krew.
Ja już dwóch widziałem, tylko nie wiem, jak tam się dostać.
Krew. Gdzie oni są?
A, mnie nie znajdziecie.
Okej, dobra.
Kurde, gdzie oni są?
Trochę głupio stać cały czas w jednym... Co to było?
No właśnie, to nie, tak nie może być.
Oni mają już cały set żelazny. Boże, i to jest drzwi.
O, mam jednego!
Nie.
Mam Vertiego!
Nie.
Kurde, zabił mnie! Właśnie tutaj, te drzwi, tutaj!
Gdzie jest Verti? Gdzie jest Verti?
No tam, gdzie ktoś tam wlazł przed chwilą.
Tam.
Kurde.
Idę, Verti, po ciebie.
Ludzie, pomocy. Zabijam. Cisnę ich. Tak. O Jezu.
Co ja sobie kupię? Vampire Regeneration, dobra.
Jak się od razu respisz, nie?
A, to, to, to.
To przed tobą jest taki wielki y, ten kościół, nie?
Nie. Lol.
Dzingis.
No nie, ja się koło takiego po, pola zrespiłem teraz.
Ja w kościele się respię.
Kurde, zabili mnie.
No i dobrze ci tak. Szukamy tutaj dalej.
Ale zabili innego.
Gdzie
O Boże.
Jest takich dwóch kozaków, którzy mają cały set.
oni tutaj są?
O, Dzingis, czekaj.
Co?
Nie, to nie ty. To Szymon, Szymon, chodź tu, z tyłu, z tyłu. Szymon.
No to sorry.
Lecę do kozaków.
O Jezu.
Szymon.
Gdzie oni są?
O, ale to nie tędy, no mówię ci, no chodź za mną.
Czekaj.
Trzeci wpyć, to bym się otwarte, kurde.
Ja ich szukam. Zombiak. Chodź do
Kurde, no nie.
Ty co naokoło.
domu.
Tędy, tędy.
Zabije mnie. Zabije mnie.
Tędy i tutaj są te kozaki.
Lol, przeżyłem.
Nie ma nikogo.
I tutaj się biją.
Dobra, szukamy, szukamy, szukamy.
Aj, zabił mnie jakiś emerald.
Ile ich tam jeszcze zostało?
Zabili mnie.
Dwóch jeszcze zostało żyjących.
Dobra, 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 dobra.
To nie
Szukamy!
To nie są ci, ci dwaj, co tam są, po prostu oni mają cały...
spodziewałem się tego.
Nie wiem właśnie.
Tak, oni zostali.
To szukajcie wielkiego kościoła.
Kościół?
Survivor z dwóch jeszcze.
Kościół, kościół.
No to widzę chyba. No mam takie coś, coś wielkiego tu.
Tam masz takie wielkie wejście.
Zabiłem jednego!
O, wygraliśmy chyba.
O, koniec.
Koniec, wygraliśmy.
Wygraliśmy? Nie,
Grali.
Tak.
przegraliśmy.
Nie, Winning Team Vampires, wygraliśmy.
Aha. Ale przynajmniej Survivors jeden. Dobra. Nieważne, ale...
Wygraliśmy. Jeszcze raz.
Latam.
Tak, jeszcze raz.
Tak, jeszcze raz.
To było za krótkie.
Jeszcze raz, fajne.
Ale dobra, na sam, mówię teraz tak, na samym
No.
Ale teraz zrobimy tak inaczej.
początku...
Na początku, słuchajcie... Yy, yy, no dobra, wbijaj tam gdzieś, Kasper. I na początku, słuchajcie, musimy się razem odnaleźć, żeby wszyscy pobiec w jedno miejsce.
Właśnie to chciałem powiedzieć, żebyśmy na samym początku nie latali jak głupi i...
O kurde, dobra.
Widzę.
I takie ła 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 ła, jest ciemno.
Ale dowala ludzi, trzynaście.
No ja stałem w tym samym miejscu.
Ja też właśnie, ja się kręciłem w kółko.
No ja cię pierwszy znalazłem, ale nie brałem sobie żadnej specjalności, zabiłeś mnie.
Nie, ja chciałbym być pierwszym wampirem, to by było dobre.
No.
Ale to się nie da, jak jesteś wampirem, później chyba się nie robisz człowiekiem, tak mi się wydaje.
Mo no nie, ale jest takie, jest szansa jakaś, że wiesz, ten jeden gracz z dwudziestu sześciu będzie wampirem. I jakbym był wampirem,
Ciekawa mapka.
Pamiętajcie, żeby się przyszykować dziesięć sekund.
chciałbym być wampirem i was wszystkich zabić.
No, ja bym chciał coś jak wampir.
No już, już, tylko byś zabijał, a ssać to nie chciałeś.
No nie każdy tak jest przystosowany do
<laughs>
Gdzie wy jesteście?
ssania, jak ty, tato. Dobra,
W domu jakim jesteśmy wszyscy.
Wysysania.
Widzę Kaspra.
w domu. Dobra, super.
Widzę Dzingisa.
Gdzie kto jest?
Czekaj.
Dobra, to chodźcie, wychodzimy z tego domu. Gdzie to jest wyjście?
Mm, ale ciemno, ojej.
Wow, to jest,
Idę za Dzingisem.
Idziecie? Tutaj chodź.
W studni się schowałem, nie no, żartuję.
Idziemy.
to jest naprawdę ciemno.
Kurde, nie wiem.
Najgorsze
Jest koniec mapy.
Ej, tu są schody do góry jakieś.
jest to, że nic nie widać.
Może tutaj. O, jest domek. U, jaki duży ten dom.
Jakaś jaskinia.
Dobra, mam miejsce dla siebie.
Chodź.
Wow!
I zaczyna się.
Chodź tutaj.
Nie, ja już tutaj stoję, to stąd cię nie ruszam.
A ja tu.
Ojej, jakiś dom.
Jestem z Szymonem. Na shifcie.
A my jesteśmy chyba w tym domku.
Ojej! Jestem w jakimś też domku, magazynie, cokolwiek to jest.
Ty chyba jesteś tutaj z nami.
A nie wiem, czekaj, zaraz zobaczę.
Okej. Okay. I become a vampire.
Są jakieś note bloki, wiesz, i skrzynie.
On już całą zbroję ma?
Nie wiem skąd.
O, bo są jakieś vipy, wiesz?
Może ma jakąś sobie klasę.
Ja...
Dobra, stój tam i się nie ruszaj na shifcie.
A ja przy nim stoję.
Chłopaki, gdzie jesteście?
Nie powiem.
Czemu?
Bo jesteś wampirem pewnie.
No.
No, nieprawda.
Jest.
Nie, wcale.
Mm-hmm.
Ordynarne kłamstwo. Mam nadzieję, że gdzieś znajdę w jakimś domku.
Na shifcie, Szymon, bo nie widać niku wtedy.
Kurde, nie.
O, tu jesteś dużo osób.
To byłeś ty?
Hello!
O, mm.
Lighter wbił do domku.
O, cześć! Uho, za dużo was tutaj.
Dobra, spadamy stąd.
Ale spoko.
Po co?
No bo... Nie wiem, czy w takim oczywistym miejscu jak...
Wow! Bije mnie ktoś!
Zaraz moi wszyscy koledzy się...
Ojej! Kurde! Po co ja wylazłem?
O ja ci, ja mogę mieć jakieś spele tutaj w ogóle.
Po co tam się dzieje?
Dzingis, widzę cię!
Nie kłam.
Ajajaj.
Zabił cię za to?
Nie jeszcze. Walczę z nim, teraz mnie zabił!
Eee...
Lighter, jesteś niedobry.
O, ktoś tu wchodzi.
Jesteś wredny dla ojca.
Prawdziwy syn.
Tak, prawdziwy syn to by mnie za rękę wziął i zaprowadził.
Jestem. Ehe, do piekła.
No, do piekła. Sam se idź do piekła. Teraz ja idę teraz Szymona zjeść.
Boże, ktoś tu jest.
Ale fajna mapa. Teraz dopiero ją widać.
A wie gdzie jestem?
Nie, znaczy zaraz cię znajdę, nie przejmuj się.
O ty, zombiak!
Ale on bije, no po prostu.
Biją się tam wszyscy.
No patrz, Szymon to był.
Nie!
No, jednego hita mi zabrakło. Ktoś się dobił, Szymon, za mnie, no.
No tak. A co tam?
Nie, nie chciałeś się ojcu dać?
A daje się tam.
Wszystko pięknie widać.
Nie, tam. Fajnie tu widać. Fajna mapa w ogóle. W ogóle czekajcie, może sobie kupię jakąś specjalizację.
Kurde, nie. Nie. Nie.
Yy...
O.
Którą specjalizację?
Zombie mnie zabił.
Bo, tato.
Nie wiem, co ja kupię.
Dobrze. Jest, dobra,
Którą?
Nie wiem.
Diamond Baby.
Ktoś jeszcze żyje?
A, ten, ten...
Z was?
Nie, no już my jesteśmy
Nie.
O.
wampirami.
Umarliśmy już wszyscy.
Dajemy, dajemy. Uuu, tam coś było.
Ajajaj.
Biegnę tam. Ale się tłuką tu chyba. Są, są. W tym domu.
Wampir Mutant kiedyś kupiłem.
No kurde, no odejdźcie od tej drabiny, no.
W którym domku?
No bije mnie ktoś.
Śmiecie tu leżą, kurde.
Ej, tutaj jest gościu w całej zbroi w tym domu.
Lecę! Jak tam wejść?
Ledwo wlazłem i zginąłem.
Szukam, szukam i nic.
Bo źle szukasz.
No właśnie o to chodzi.
Dawaj, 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 Wertinie.
Dawaj go, Szymon, dawaj go, dawajcie, no, dawajcie, dawajcie go w kąt i zarżniemy go. O Boże.
Ale to zabrzmiało, idź.
Co nie?
<laughs>
Ja też właśnie.
Zarżniemy go.
<laughs> Chyba najgorsze miejsce, gdzie można po prostu znaleźć sobie kryjówkę, to jest ten pierwszy domek przy tym spocie wampirów.
A tu jesteście. Lol, zabiłem kogoś.
On tu jest jeszcze, czy go tu już nie ma? Nie, tu już go nie ma. Tu był, ale się zmył.
Sksułem kogoś, komuś fragi.
Jak klikniecie redstone'a, nie? Zobaczcie, jakie macie tam fajny ten.
No.
A co najbardziej kupić?
Dzingis.
Co?
Yy, najlepsze tam
Za tobą.
Dobra, chodź, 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 Werti, musimy znaleźć
przychodzą
Mam,
drugich.
na,
mogę polatać.
No, szukamy.
na H P oraz jak możesz zrespić małe zombiaki,
Czy...
Ojej.
takie diamentowe i żelazne, to jest najlepsze.
W tym
Kurde, co...
Które to?
wagonie już nikogo nie ma.
Yy, diamencik i żelazo, to tam odpowiednio do czego dropisz ten. Yy,
Gdzie oni się pochowali?
A ten ból do H P?
co? Yy, chyba melon, chyba melon.
Wybiegacie ich szukacie, czy nie?
Mhm. Szukamy,
Ja
Oczywiście, że tak.
szukamy.
latam i szukam.
Jest! Mam, znalazłem, znowu zginąłem.
Widzę.
Kurde, ludzie!
Widzę jednego.
Gdzie on? A tutaj jest, no. Tu jest dwóch, jest taki malutki domek.
Dawajcie. Znowu w zbroi gnojek był.
Ilu jeszcze? To rzeczywiście dwóch.
Trzech.
Pomóż, Kacper. Mam w tym domku jestem.
Już wam pomagam.
Czekaj, czekajcie, gdzie to było? Tu na górze chyba.
No nie, no zabił mnie typ, no.
Dobra, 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 dobra. Jeszcze tylko jeden survival jest.
Jeden jest u mnie tutaj.
Gdzie ty jesteś,
On jest w tym wagonie,
Za tobą.
powiedz nam.
co nie?
Tu.
Nie, on zginął gdzieś.
Nie.
O tu. Wbi- musimy wbić niego.
Ale ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
No chodźcie.
Tutaj.
Jest!
No tu. Wow, Szymon, naprawdę dużo mi to daje. Tutaj.
Widziałeś mnie.
No nie widziałem cię.
Ajajaj.
No ile on będzie żył?
Tam chyba. Tak, tu jest.
My słabe rzeczy te mam, mamy ten...
No zobacz jaki...
Tą Vampir Fang, co ma tylko ostrość jeden.
Sharpness jeden, no sobie jest słabe,
O!
Dobra, padł.
dobra, jest.
Koniec, wygraliśmy.
No nieźle.
Uh, a mocno. Jeszcze raz.
Naprawdę, bardzo...
No jeszcze raz.
Dobra, jeszcze raz, serio?
Jeszcze raz, jeszcze raz, tak.
Naprawdę.
Fajne, fajne, fajne.
<laughs>
Jest tak.
Ale się natłukłem teraz tutaj. <laughs>
Naprawdę bardzo ciężkie jest granie człowiekiem.
Dobra, spokój, Dzingis.
Znaczy, jak oni mają żelazne zbroje, to oni łatwo.
Ja nie wiem właśnie, jak oni, kurde, skąd oni mają takie zbroje.
Ale... Wi...
No.
Uwaga, Dzingis będzie kichał.
A ty...
Uwaga.
Czekaj, czekaj, otworzę sobie skrzynkę.
Ha?
Mystery Box, już
No
Późno, za
jestem.
ja nie zdążyłem
późno.
O, jesteśmy, dobra.
otworzyć.
Za późno.
Dobra.
Jest każdy w grze?
Już ja, ja nie jestem.
Oho, dobra.
Jest... Ja jestem.
E, ukośnik leave.
Czego? Ja nie mogę wyjść.
E, ukośnik leave po prostu napisz dwa razy. Nie wiem, bo nie dołączyło jednego.
No, mnie nie dołączyło.
Już wywaliłem. Wyszedłem.
Jeszcze raz lawę?
Tak.
Nie, lobby. Ukośnik L O.
No nie, jeszcze raz leave, jeszcze raz leave.
L A W. No i co to dało?
Zobaczcie na tego typa.
Mówisz, typę lobby again to quit.
Wyszedłeś?
No co ty mówisz?
Nie, dwa razy leave musisz napisać i wtedy ci wyjdzie.
L O B B Y. No i co? I co? Guzik prawda.
No właśnie, jakoś ja napisałem i nie guzik, prawda.
Guzik prawda. Guzik prawda. U mnie nie działało.
Dobra, już chodźcie.
Ale tak jest, jak masz ruski komputer.
Mhm.
Oj, przepraszam was bardzo za mój głos i za moje pociąganie nosem, ale jestem naprawdę totalnie przeziębiony. I Rudy to jest mój syn.
Totalnie rudy.
A właśnie, jak piszcie w komentarzach, czy chcecie zobaczyć zdjęcie, jak Kasper był rudy.
Szymon, siedzisz taki w ogóle...
Ja mam to zdjęcie. <laughs>
Tak. Ja wam mam zdjęcie jak...
A jak ją kupić?
Ja wam, wam dam zdjęcie, jak Dzingis był łysy i ja jako pięciomiesięczne dziecko miałem więcej włosów na głowie niż on.
Takie pięciomiesięczne, jak się urodziłeś, od razu miałeś więcej włosów na głowie ode mnie wtedy.
No widzisz, kurde, łysio. Dobra, każdy jest w lobby?
Ale nie byłem rudy.
Każdy jest w lobby?
Tak, jestem w lobby jeden.
Dobra.
No w lobby.
Lobby, tak?
Leave to znaczy było chyba opuścić.
Dobra, jest każdy.
No,
Dobra,
Okej, jestem, jestem.
dobra, jesteśmy.
już, spokój.
Dobra, także jeszcze raz serdecznie przepraszam za mój głos, moje pociąganie nosem, ale przeziębiony jestem. Ale Vampires to Vampires.
Tak.
Gramy, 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 gramy. Tralalala.
Idź sobie stąd.
I to jest mój kąt.
Idź sobie stąd, idź sobie stąd, idź
To jest mój kąt.
Szymon, co
sobie stąd,
Kto cię tutaj zapraszał?
ty robisz?
Ktoś tutaj w ogóle chciał?
idź sobie stąd, idź sobie stąd. Ty.
To jest mój kąt.
Kąt.
A teraz mój.
Dobra, ile jeszcze? dwadzieścia sekund? dwadzieścia sekund.
Jeszcze dziewiętnaście, osiemnaście.
dwadzieścia minut.
O, że jakbyśmy mieli czekać dwadzieścia minut, to...
Mm-hmm, tam, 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 tam. Dobra, gramy, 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 ludziska.
No, gramy. To jest chyba ta sama mapka, co nie?
Nie. Tak.
Tak.
No.
Oh.
Dobra.
Jeden.
Dobra. To ta sama mapa.
Go.
Tak.
Kurde, no znowu jestem. Ale jak was tu dużo, jak mam stąd wy?
Dobra. Ja... O, o, Dzingis, stój, stój, Dzingis,
Mrówków
No
stój, stój,
normalnie.
stoję.
Dzingis, stój, stój. O, widzicie?
Czekajcie.
No chodź za mną, tędy.
Idziemy.
Jesteśmy... Okej, jest Szymon. Idzie... Gdzie wy poszliście?
Nie wiem właśnie, gdzie
Do
Prosto cały czas.
jesteście.
przodu.
Dobre pytanie. No, fajnie...
Chodź, o tu się schowamy, o tu.
O, tutaj Szymon.
Tak, ja nie wiem, gdzie wy jesteście, no
Dzingis. Mam was.
No prosto poszłeś.
cholera jasna was by... Ko ja nie wiem, gdzie jest prosto, chyba wychodzimy stąd, to po prostu wow.
Ale nie szłeś za mną?
Aha.
Tu.
O!
Gdzie jest...
No i cicho, jesteśmy, no.
Naprawdę? Wow.
Chodź do środka.
Wyszli, może lepiej wejdziemy do jakiegoś pomieszczenia czy coś.
Bardziej prymitywnie nie...
Dlaczego tu wszyscy przyszli, przyszli do mnie?
Dobra, chodźcie, chodźcie, chodźcie za mną.
Nie wiem.
Tutaj jestem, jestem waszym liderem.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Ja tu jestem jedyny, który racjonalnie myśli, chodźcie za mną.
No dobra, no gdzie?
Follow...
No, no, no
No tu.
Prowadź.
idź, to to idź.
To chodźcie.
No to idź, o, o już cię biją.
Już się biją.
Mówię, dla... za mną jestem tutaj liderem.
Prowadź.
No jestem. Tu byliśmy ostatnio.
No i będziemy jeszcze raz.
Tu nie ma nic w tej skrzyni.
O, tutaj w pokoju.
Dobra, ja się chowam, o tu.
W tym małym pokoju chodźcie.
Nie, ja tu się schowałem, o.
O, tu jest dobra miejscówka. O, chodźcie, tam macie...
Gdzie?
Już się biją!
O, Szymon, Szymon, o, chodź, Szymon, Szymon, Szymon.
Gdzie ty?
Tutaj, o. Widzisz? Przetrwamy, a oni będą się...
Ja poczekam, ja poczekam teraz, będę miał więcej kasiory, to sobie coś kupię.
Zobacz.
Oddawaj tu.
O, to jest super miejsce.
<laughs>
To jest dobre miejsce, a nie jakieś tam, kurde. No.
Gdzie wy jesteście?
Y, czekaj, zasadniczo idę po Dżingisa. Gdzie ty jesteś, Dzingis? O, tutaj, chodź, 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 chodź.
No stoję tu na skrzyni, no. No jestem.
Chodź, chodź, chodź. No chodź, szybciej, nie będziesz na kucaka, kurde, łaził, chodź.
No idę. Tu?
Tu, chodź.
O. No dobra.
Ja mam żelazo mieć.
Hop.
Ja jestem królem tej góry, uciekaj.
A skąd ty taki miecz masz?
Nie, no wlazłem.
Kupiłem.
Wlazłem tutaj, gdzie mnie prosiłeś, zapraszałeś mnie tu do siebie.
Ile ten miecz kosztuje?
trzydzieści pięć chyba, a czy dwadzieścia?
Dwadzieścia ileś.
Pisią!
Cicho!
Dwadzieścia.
Cicho, bo nas usłyszą!
Au.
Pięćdziesiąt groszy.
Don't die yet.
Chyba, że...
Ja nic nie jem. O, czekaj, będę coś sobie mógł kupić. Mam czterdzieści pięć golda. <gasps> Nie, mało. Jeszcze pięć potrzebuję. Zaklęty ogień drewniany, ale zaraz bym mógł mieć lava sword za pięćdziesiąt. To nie, to jeszcze nie.
No, Lava Sword jest fajny, ma ten...
To za... Czekaj, to za pięćdziesiąt sekund kupię.
Fire aspect.
Tam patrzę tak do góry. Ktoś tam chleje coś, słyszeliście?
No.
Pewnie, o, chyba, chyba idzie. Chyba idzie do nas. Powrót.
Oby nie, oby nie.
Powrót do gry.
To jest grane. Jakie tutaj mi menu? Za trzydzieści sekund będziemy mieli kolejną porcję.
Patrz, umiesz tak szybko bić?
Tak, zaraz, zaraz szybko będziesz bił.
A patrz, jeden, jedno kliknięcie.
To patrz teraz.
O, o, o.
I nie ma miecza.
O, ktoś tu jest. Chyba, bo wyje coś. Słyszę, że się biją ze ścianą.
Patrzcie, patrzcie na mnie, jaki teraz jestem wykokszony.
Czemu? Skąd ty to masz?
Bo ja jestem mistrzem, to ja jestem królem tego
Cicho.
Skąd, skąd ty to masz?
wzgórza. Haki.
To ładnie.
Kupił coś. Mam golda. Dobra, kupuję.
Mhm.
Okej, oni tutaj się przedostają.
Idą!
Idziemy, atakujemy!
Jest tu! To nie jeden.
Oła!
Boże, jest ich więcej. Wskoczyli wszyscy. No i umieram, patrzcie.
Okej, super, coś mnie biło, tylko nie widziałem nic. Ale przynajmniej pozabijałem dużo wampirów.
Ojej, Dzingis.
Trzech z wampirów zabiłem.
Pomóż!
Czekaj, bo biję zombiaki.
O, zabili mnie.
Mały zombiak.
Za tobą będzie jeszcze Dzingis jeden.
No i co? I co? I już ginę, tak? No i ginę.
Ja umarłem.
No na to wygląda, no.
No i zginąłem, no.
O, byliśmy ostatni, zobaczcie.
Ale to jest właśnie to, że Dzingis zginął ostatnim przynajmniej, a my byliśmy ogólnie ostatni.
No.
No tak.
Ale ja byłem tym takim królem wzgórza.
No i co? No i co?
Przeżyliśmy najdłużej.
Nie mogę się odrodzić. Czemu?
No bo koniec gry jest.
Bo już jest koniec.
No ale ja chciałem się odrodzić.
No się mówi, to już koniec.
No. No i co? I byłem ostatni, znaczy się, byłem najlepszy, wygrałem wszystko.
Najgorszy.
Wygrałem y, talon.
Najgorszy.
Talon? Na co?
Na...
Talon, na balon.
I coś jeszcze.
O!
Dobra, moi drodzy, to tyle na dzisiaj. Dzingis wam mówi serdeczne yo. Sorry jeszcze raz za mój głos i za to, że no niewiele mówiłem, ale gardło mi zaczyna dokuczać i to ostro. Nie powiem już o tym cholernym katarze. Nienawidzę kataru. Nienawidzę mieć kataru. Może macie jakiś w ogóle dobry sposób na katar, to napiszcie w komentarzach, bo pewnie ten katar mnie jeszcze będzie męczył, jak się i film pojawi. Także jeszcze raz serdeczne yo, słodziutkie papa i pamiętajcie, że gry łączą nawet pokolenia i teraz niech się żegna cała reszta, która z nami była, tutaj ze mną była. Ja mówię jeszcze raz, hej!
Cześć.
Siema.
Baju, baju.